Hej, z tej strony Daniel. Przepraszam za moją długą przerwę w YouTube. <clears throat> Nie chcę, nie wiem jakim cudem, ale mi się zepsuł telefon, że nie mogłem ani wejść na YouTube i nic nie mogłem zrobić, ani żadnej apki nie zainstalować. <clears throat> I teraz będę miał nowy... Nie no, Jezu, jaki nowy. Nagram nowe odcinki jutro. Jutro sobota. Sobota jest noc jak coś. Sobota siedem, siedemnastego. Dzisiaj siedemnastego dziesiątego. siedemnastego <clears throat> października. No i od jutra, jak będzie się zbierało komentarzy, to nagram pytanie czy wezwanie. To kończymy na dziś. Jutro proszę Was, aby było jak najwięcej komentarzy. Tak się już za Wami stęskniłem, że musi być teraz dużo wrzuconych filmów. Mam strasznie mało, mało subskrypcji, taki biedak ze mnie, no. No dobra, to cześć.